Siema widzowie, z tej strony Stasiu. Dzisiaj gramy w Minecraft, Bedwars i no dobra, zabierajmy się już do rundki bez żadnych i bez zbędnego przedłużenia. Już lecimy z rozgrywką. Sobie na początku będę obuduję, ale jestem nieudacznikiem. W sumie zamiast obudować tego łóżka drag klikiem, przecież mogę to robić long dragiem, ale jestem upośledzony. Dobra, jeszcze poczekam sobie na mieczyk. Spoczko. Jeszcze sobie... Dobra, idziemy. O tak sobie zrobię. Nie, żarty! Dobra. Możecie w ogóle napisać, czy chcecie jakieś odcinki z Plants vs Zombies. Bo... No. Najlepiej się dobridżujemy tam. Oho! Biały, gdzie lecisz? Masz endstone'a i chcesz być pierwszy ode mnie? Dobra. O nie, on ma endstone'a, zapomniałem. No czekaj, muszę go jakoś pożytecznie tutaj porobić. Dobra, bye. Zjem refa. Dobra. Poleciał. O Jezu. Co ja robię? Szybko. Uciekłem, uciekłem. Teraz go by się przydało sklepać.
Dobra, ej, nie wyszedł z serwera, ale dziwne. Dobra, zjem refa, zjem refa. Patrz, widzisz, jem refa. Ojoj, drewniany mieczyk. No, mordonara, byku. Nara. Brawo, brawo. Ale dobrze, starałeś się. Szacuneczek. Jak najbardziej. Za staranie jest zawsze szacunek. Dobra. Próbował walczyć, no ale nie udało mu się. Trudno się mówi. A ja idę do bazy i się pobawię. Aha, wezmę sobie jeszcze tego endstone'a. W sumie, zamiast kupować, mogę mu skopać endstone'a z łóżka. Jestem głupi. Ale sobie obuduję endstone'a, myślę. I zaraz potem udamy się na diaksy. Ojejku, drak trochę słabo wychodzi. Nie! Czekaj, czekaj, co? Czy ja dobrze założyłem, że on już ma diakseta? No, kurczę. Dobra, trudno, nieważne sens, to i tak jestem. Nie potrzebuję go. Dobra, kilof mam trochę słaby, ale i tak dobry. Nie, dobra, ja jestem ślepy, przecież on ma żelaz. Ale za to ja Zara będę miał diaksowe. Czemu ja mówię Zara? Przecież Zara to jest chyba taki sklep. Nie? Nie świruj. Nie szalej tak. Spróbuję się ustawić tak jak do Godbridge'a i speedbridge'ować. Nie, dobra, nie ma opcji. Dobra, spoczko, spoczko. No, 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 leć pod jaksiki, szczególnie jak nie będziesz miał czego już zbierać. Bo ci wszystkie je zakoszę tu. O, dobra, przed chwilą wyleciały kolejne, więc to jest... Tu chyba nie ma, ale tu tych dwóch powinny być, więc spoko.
No i jak mówiłem właśnie, jest. Ja już wiem, co kupię. Niestety mi na potki nie starczy, ale przynajmniej będę najlepszy, mnie nikt nie pokona. No bo w sumie, kto może mnie pokonać, jak będę miał diaksowy set i diaksowy mieczyk? No chyba ja jak się teraz wywalę z 10 emeraldami. Dobrze, no spokojnie. No jesa, jesa, esa. Nie wywaliłem się, najważniejsze. Teraz. Jestem najpotężniejszy. Jeszcze mam prot 2. Robi wrażenie. Aha, bo ja dopiero prot 1. Nie robi wrażenia. Dobra. Wymaksuję sobie wełnę. Oj, 2 TNT tylko. Różowy, lecimy do ciebie. Znaczy ja lecę. Znaczy wy też możecie. Tak samo możecie jak zostawić lajka, czyli chyba w ogóle, bo nie ma kto u mnie zostawić lajka, smutno mi. Albo subskrypcję. O dobra. Nie ma kto u mnie zostawić. Nie ma. Ale dobra, jeśli nie wyżalaj tak nad sobą, tylko jak będziesz więcej pracował, to może zostaniesz. <laughs> Gdy ktoś będzie chciał zdobyć emeraldy, to się najprawdopodobniej wywali. Nie, no to kurczę, od kiedy te wieże istnieją? I nara. Nara, byku. Mam lepszą wieżę. Co mu się stało? Dobra, ja też się prawie wywaliłem. <laughs> Chłop TNT postawił. A, patrzcie, za free clutch. O nie. A dobra, co ty chcesz? Dobra, S, S. A, chłop się nie wywalił.
Jest. Dobra, to już mam jak seta. Dobra. I uwaga, pokonam go. Dobra. Łatwiutko, łatwiutko. Mrefik więcej musi być i dużo wełny więcej. Oj, bo mam strasznie mało tej wełny. A, mało, nie mało. Ważne, że mi mega dobrze idzie nawet. Kto jeszcze? Żółty. Pewnie już u mnie siedzi. A, dobra, jednak nie. A jednak na środku siedzi i zobaczy mnie, to będzie właśnie ten, szedł do mnie. Ale wiecie co mnie bedzik nie obchodzi. Ja się jedynie mogę wywalić ten spadając, bo ze mną raczej nie ma szans. Co? Co chłop you doing? Czy ty naprawdę do mnie poszedłeś? Dobra. Poszedł do mnie. To ja pójdę do niego. Nie no, chłop do mnie nie poszedł. Patrz. Dobrze, dobrze. Tylko jestem przyzwyczajony do TNT jumpów na Coxcrafcie, a to jest inne wyliczanie. Nie ma tego tekstur paczka, co tak dodaje wyliczenie. Dobra. Już nie mam fireballi. <laughs> Beka z ciebie. Co? Ej, widzieliście, że mi bloki cofnęło? I teraz mieczyk mam słaby. Dobra, lecę na ciebie, mordo. Lecę, bo chcę. A, żartowałem, ja nie chcę, tylko muszę. Jezus Maria, umiem drag klika i nagle cały Prot 2, nie wiem, 8 diaksów. Aha, i co? I co, żółty? Dawaj tę nabitkę, taki cwany.
O Jezu, źle trzymam. Źle trzymam przycisk. Jezu, to jest. Nie umarłem. Jezu, jak ja przycisk źle trzymałem. Robiłem ile CPS-ów? Musicie sprawdzić i mnie poinformować, bo strasznie źle. Dobra, idę do randomowej bazy. I sobie kupię. <clears throat> Dobra, chłop nie ma teraz szans. Jak się nie wywalę. Nie wywalę się, dobra. Ile? 4. Patrzcie, kupuję mieczyk, niewidkę, jumpa. I co ma chłop do powiedzenia? Nic, nic, nic przez otwarte. Cyk. Niewidka. Jump. Jump jest na ile? 45. Niewidka na 30. Nieźle, nieźle. Mogło być gorzej. I mieczyk oczywiście do pierwszego slociku. <laughs> Idziemy się z nim pobawić. Co? Ej, dobra. Teraz to będę taki chamski wojan. Spadł z jumpa. Abym mu napisał na czacie nie dla psa kiełbasa. Dobra. 25. Wiecie co, ja sobie teraz pójdę po te. Teraz pójdę po emeraldy. Czy do niego do bazy. Szkoda, że się wywalił. O! Jezu, co on chce? Myślę, że jest lepszy ode mnie. Dobra, lecimy mu rozwalić bedzika. Dobra, na razie wypijmy jumpa, żeby nie było podejrzeń. Dobra, walimy go. Po bedzie. I kończymy rundkę. Brawo, mamy wygraną, pięknie. Brawo. To będzie już na tyle z tego odcinka. Chciałem wam pokazać, jaki jestem lamus. No, a ja się z wami żegnam. To byłoby na tyle. Ja bym chciała, żebyście zostawili łapkę lub subika, jak nie macie. Możecie też napisać komentarz. I ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka. Pa, pa!